Cześć wszystkim! Mam czas i ochotę i pomysł, żeby odtworzyć coś takiego, co już od dawna miałam w głowie, czyli zakrycie brwi, przyklejenie czarnych cyrkonii w miejsce brwi, w kształt brwi właśnie, sztuczne rzęsy, delikatne cieniowanie, mocne konturowanie, rozświetlenie i jagodowe usta. To nie jest makijaż, który, który wygląda ładnie, jeżeli po prostu stoję przed Wami i rozmawiam. On wygląda ładnie, jeżeli e, robimy do tego poważną jakąś minę i zdjęcie. To jest taki makijaż, który mogłybyście zobaczyć w Vogue'u i pomyśleć, o wow, to jest ciekawe, na pewno pracochłonne. Dlatego najbardziej będę się zaraz bawić zdjęciami, żeby to ładnie jakoś uchwycić. Przez ten filmik będzie dużo zmian światła, jakości filmiku, ale to wszystko przez to, że po prostu za oknem szaleje dziwna pogoda i, i nie wiedziałam, jak po prostu poustawiać to wszystko, żeby, żeby grało, ale mam nadzieję, że wszystko będzie, będzie widać. Mam nadzieję, że miło spędzicie też czas oglądając ten tutorial, jeżeli Was to nie interesuje i to jest zupełnie nie wasz, nie wasz styl i tak dalej, to nie ma sensu tego oglądać i, i na przykład wpisać, że Wam się nie podoba, no bo skoro Wam się nie podoba, to nie <laughs> musicie tego oglądać. My, może ktoś skorzysta, może, może jakiś pomysł Wam zaświta na własną wersję jakichś cyrkoniowych ust czy czegokolwiek. Więc e, jeżeli chcecie wiedzieć, jak go zrobić, jak go zrobiłam, bardzo długo go robiłam, aż mnie plecy bolą, więc oglądajcie dalej. Podkład, ale czy najpierw Dermablend. Tam, gdzie mi tutaj mam jakieś dziadostwo. I podkład e, Illamasqua SkinBase. Muszę gdzieś tutaj chyba wylać. Tutaj próbowałam <laughs> szminkę i, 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 i muszę ją zmyć, zapomniałam. <clears throat> Wybaczcie, tę jakość filmiku, jest dość ciemno na zewnątrz, więc tutaj moje ustawienia kamery są bardzo ekstremalnie tutaj naciągnięte. A dwa, że hałasy tutaj koło mnie rozwalają jakiś stary pub i, i po prostu ekipa tam szaleje od rana do wieczora. Także musicie to wszystko wybaczyć i skupić się na mnie, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Jeszcze pada do tego. Dlatego taka okropna pogoda. Jakość jest paskudna, naprawdę, wybaczcie. <clears throat> Teraz korektor. Jako korektora tutaj pod oczy i moje zasienienia Urban Decay Primer Potion w kolorze jeden. Listę kosmetyków Wam dam w opisie, także jak coś, czegoś zapomnę, to wtedy pytajcie, bo jak coś jest, a Wy zapytacie, to się mija z celem. I w samych kącikach pod oczami korektor z Sephory w pędzelku, w samym tym punkcie. Rozetrę sobie takim pędzelkiem.
Teraz puder z Clinique Redness Solution. No i przechodzę do zakrywania brwi. Jeżeli swoje macie jasne brwi, no to nie wiem, wystarczy naprawdę niewielka ilość na przykład kleju takiego zwykłego biurowego i na to nałożyć y, dobrze kryjący y, korektor. Ja swoje brwi mam cie-, ciemne y, i dość gęste, więc użyję mydła. Mydło mam zwykłe białe mydło, które moczyłam wcześniej w wodzie, tylko ten dół, no bo nie ma sensu moczyć całego, włożyłam tylko do zlewu na chwilę. Jak mam taką pastę, będę zakładała w sumie, zeskrobowała takim metalowym pędzelkiem, szpatułką, cokolwiek tam macie. I jak zrobiła mi się taka pasta z tego mydła, to to mydło będę nakładać na brwi. Wtedy wszystkie moje włoski się przygładzą. Jak mydło wyschnie, to będę miała taką płas-, płaską fakturę, żeby nałożyć później korektor. Także wszystkie włoski przyklejam i kładę do skóry przy pomocy mydła. Tutaj przejadę sobie palcem, żeby nie miała tego mydła dookoła, tylko właśnie na brwiach. W ten sposób. Zdecydowałam się włączyć sztuczne oświetlenie. E, mam tylko z jednej strony, tutaj mam blender. Nieważne, w każdym bądź razie mam nadzieję, że widzicie cokolwiek, cokolwiek. E, dobra, żeby nie przedłużać, pozwoliłam brwiom, zamydlonym brwiom wyschnąć porządnie. I teraz będę nakładać korektory, będę używać dwóch. Um, Studio Finish z Maca i Vichy Dermablend. Zmieszam je razem, żeby uzyskać porządne krycie. Będę nakładać e, na brew. Tak, żeby ona po prostu znikła. Nie przerażajcie się, wiem, że to wygląda okropnie, ale zaraz to będzie miało ręce i nogi. Teraz korektor, tutaj te brwi przypudruję, zagruntuję transparentnym, sypkim pudrem, żeby były matowe. I teraz zacznę przyklejać moje brwi z czarnych cyrkonii. Najpierw wezmę troszkę kleju, klej Duo na bok ręki. Możecie wziąć wykałaczkę, ja wezmę taki, mam pod ręką precyzyjny pędzelek do eyelinera. Będę maczać klej w, znaczy pędzelek w kleju. Będę robić kropki. Mniej więcej widzę, bo prześwitują moje brwi naturalne, więc widzę mniej więcej, gdzie powinny i jaką grubość powinny mieć moje kryształkowe brwi, więc zacznę sobie stąd. Zrobię tutaj kropkę kleju. Wezmę sobie cyrkonię na palec i przykleję w tym miejscu. I tak będę robiła, to jest bardzo pracochłonna praca. Będę robiła tak po jednym.
Zatem tak wyglądają gotowe brwi, w międzyczasie zdążą się przejaśnić. Było to dość pracochłonne, ale mniej więcej wyszło mi to, o co mi chodziło. Teraz szybki makijaż oczu, resztę po, po prostu pozostawię taką naturalną, matową. Później będę się bardziej skupiać na ustach, więc oczy po prostu pokryję białym, matowym cieniem firmy KOBO. Słownie tutaj powieki, żeby rozjaśnić, wyczyścić, takie, żeby to było wszystko tutaj przejrzyste i kontrastowało z, z tymi brwiami. I wewnętrzne kąciki biały perłowy cień. Bardzo szybko tym samym pędzelkiem praktycznie pracuję. I teraz wezmę jakiś, znowu do rozcierania i wezmę cień. Ja tu mam jakiś matowy. E, niech będzie après ski, czyli taki bardziej, taki bardziej pędzel mi spadł. Taki bardziej szary. I zaznaczę zagłębienie. Dosłownie delikatnie bardzo. Tak, i teraz wytuszuję rzęsy czarnym tuszem. Tak w ogóle te cyrkonie to kupiłam w takim zestawie, to niby są cyrkonie do zdobienia paznokci. Są różniaste kolory w takim fajnym pojemniku. Kupiłam na eBayu za może dwa i pół funta, to tyle co nic. I tu są różnokolorowe i są właśnie też czarne, dlatego jak zobaczyłam te czarne i od razu pomyślałam, co bym mogła z nimi zrobić. Pixie Woo ostatnio na kanale zrobiła na modelce bardzo fajny makijaż z takim grubym eyelinerem i, i na tym eyelinerze um, na ten eyeliner nałożyła na tą kreskę właśnie takie czarne jety i to wyglądało nieziemsko. Um, a mój zamysł brwi jest jeszcze bardziej odjechany, także <laughs> teraz przykleję sztuczne rzęsy, żeby to jeszcze bardziej tak właśnie wydobić ten makijaż dramatyczny oka. I rzęsy, jakich użyję, to będą sto dwadzieścia Demi firmy Ardell i klej Duo. Kleju Duo też właśnie użyłam do klejenia jetów. I kleję rzęsy. Klej na rzęsach schnie. Teraz wezmę cielistą kredkę Illamasqua i pomaluję linię wodną. Teraz z racji tego, że te rzęsy tutaj są bardzo długie i nagle znika ten pasek i tak jakbym wewnętrzne kąciki miała puste, więc muszę tak jakby przedłużyć tą linię, nakładając tutaj, robiąc taką kreseczkę czarną kredką.
To nie będzie tak dziwnie oderwane, tylko będzie cała długość tutaj ciemne, ciemnego paska. No i teraz taki też bardzo kontrastowy element rzucający się w oczy. Będę ym, malowała matowe, takie jagodowe usta. I nie mam takiej szminki, więc będę improwizować. Ym, nałożę najpierw moją ciemno, ciemnoczerwoną matową szminkę Russian Red firmy M A C. I właśnie najlepsza będzie matowa szminka, bo jeżeli użyjemy takiej błyszczącej, to nałożony później na nią cień, on się zmiesza z tym i będzie wyglądał jak błyszczyk za bardzo, a ja chcę, żeby usta były totalnie matowe, więc dlatego używam matowej szminki. No, szminka już jest i mi się wydaje, że zbyt banalnie to wygląda z czerwoną szminką, e, dlatego właśnie dobrą ma-, miałam wizję, żeby zrobić jagodowe usta i będę pokrywała to, em, cieniem takim fioletem z paletki, mm, który to jest Bohemian firmy Sleek. Myślę, że wezmę palec do tego, jest dość napigmentowany i będę teraz wklepywać ten cień na usta. I tak wyglądają jagodowe usta. Prześwituje troszkę czerwona szminka, ale to nawet jeszcze ciekawiej w sumie wygląda. I teraz twarz jest, jak widzicie, zupełnie płaska, więc przyda się jakieś konturowanie. E, pędzelek z Maca sto sześćdziesiąt pięć, taki mniejszy, bardziej precyzyjny i bronzer Laguna. Zacznę od tej części. I teraz rozświetlacz, nawet wskazany przy takim mocnym w sumie konturowaniu i tych kontrastach, to ładnie będzie wyglądało, jeżeli środek twarzy będzie, em, po prostu bardziej rozświetlony. Tutaj Shimmer Brick, e, Bobbi Brown i będę rozświetlać środek nosa, delikatnie czoło między tymi brwiami, tutaj to miejsce i brodę, również szczyty kości policzkowych i delikatnie tu zahaczę o łuk brwiowy. Używam do tego takiego większego pędzelka do rozcierania, to jest Maestro trzy dwa jeden w rozmiarze dwanaście. On jest fajny do takiego precyzyjnego, mm, nakładania rozświetlacza. Wtedy mam większą kontrolę nad tym, gdzie, gdzie on się znajduje. I tak się prezentuje mój gotowy makijaż fantazyjny, karnawałowy, do sesji, cokolwiek. E, po prostu mam nadzieję, że miło spędziłyście czas oglądając mnie. E, ja jestem bardzo dumna ze swojej pracy, bo właśnie taki zamysł miałam w głowie i cieszę się, że uza-, udało mi się go, em, powiedzmy, przelać na twarz, ten pomysł. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do następnego. Pa, pa!